Cześć, witajcie. Jesteśmy na Przegibku, jesteśmy z Sylwestrem, który jest organizatorem i z jego córką. Witamy bardzo gorąco. Piękna pogoda.
Witam, witam serdecznie. No jak widzicie, pogoda jest rewelacyjna, bezchmurne niebo. No nic tylko grać, nic tylko grać.
Powiedz mi, jak przygotowania, bo widzę, że już drużyny pięknie grają, piękna pogoda dopisała. Widzimy, że dołączyło wiele sponsorów, wymienialiśmy ich ostatnio na naszej audycji radiowej, ale widać, koła gospodyń znów dopisały jak w zeszłym roku w Kraculi.
No słuchajcie, no, no koła gos- nie wyobrażam sobie już tej imprezy bez kół gospodyń wiejskich, bo one tu tworzą też klimat, bo gdybyśmy tylko grali, yy, odbijali sobie piłkę, może by to nie było tak interesujące, ale te panie tworzą klimat tutaj, naprawdę.
No to my już przeprowadziliśmy, Sylwek, też wywiad z Maciejem, kucharz Maciej. Wiem, że jest od wczoraj chyba tutaj z wami.
No przyjechał, jest y, naprawdę rewelacyjnym człowiekiem. Jeśli, jeśli macie okazję, wpadajcie na jego stand-upy, bo jest mega człowiek.
Widzę, że tutaj już chodzi cały czas, obserwuję, notuję, ale to też takie fajne doświadczenie dla was jako dla organizatorów kolejnej edycji.
No wam powiem, że koła gospodyń wiejskich nie będą miały w tym roku tak łatwo, bo w poprzednimi latami tak się trochę śmigały, bo nie było takiego profesjonalnego oka, a w tym roku już muszą tak trochę na baczność się trzymać.
No właśnie, powiedz mi, jak ogólnie chciałbyś ocenić, tak z samego rana, bo jesteśmy tutaj wcześnie rano, oceniasz cały już pomalutku ten turniej, bo widać, że naprawdę zaangażowanie tych ludzi, którzy są tutaj, naprawdę jest ich tutaj coraz więcej.
Słuchajcie, no z roku na rok mamy coraz więcej drużyn, ale i poziom jest coraz wyższy, bo powiem wam, że te pierwsze edycje to tak było bardziej, bardziej amatorsko, a teraz jest amatorsko, ale na takim levelu dwa pułapy wyżej przynajmniej.
No i nie możemy też zapomnieć o waszych sponsorach, bo jest ich tutaj naprawdę bardzo wiele i myślę, że też podziękowania, bo bez nich nie mogłoby się wydarzyć to piękne wydarzenie, spotkanie z wami tutaj wszystkimi.
No właśnie z tego miejsca dziękuję wam, kochani, że jesteście z nami. Yy, chciałem pozdrowić żonę, no i moja córeczka tutaj jest, taki młody narybek. Także widzimy, że ten turniej będzie trwał, będzie trwał, bo jeśli osoby, które mają czternaście piętnaście lat, przychodzą na nasze turniej, to znaczy, że jesteśmy, jesteśmy mega otwarci i jesteśmy otwarci na wszystkich.
Tak jest, także gorąco pozdrawiamy, no i zapraszamy was na kolejny turniej, nawet tutaj jeszcze zapraszamy.
Tak, i zapraszamy szczególnie te młode osoby. Wpadajcie, zobaczcie, jak tu jest fajnie. To, że są tu osoby dorosłe, starsze, to nie znaczy, że, że ktoś będzie was traktował inaczej.
Yy, siatkarze to jest jedna wielka rodzina.
Dobra, to jeszcze mam kilka słów do córki. <laughs> Powiedz mi, jak ci się podoba turniej e, zorganizowany przez Stowarzyszenie Siekiera Ujsoły, dobrze mówię, tak? Dobrze mówię, tak jest.
Dokładnie. I Stowarzyszenie yy, Miłośników Kultury i Sportu Rajcza.
I, i Stowarzyszenie, tak. Tak jest, bo nie możemy o nich też zapomnieć. Powiedz mi, jak ci się podoba turniej?
Jest super. Co roku jest lepiej, a ten mi się chyba najbardziej na razie podoba. Jestem mega zadowolona, że mogę tutaj być.
No, no pewnie dlatego się jej najbardziej podoba, bo w tym roku już gra.
No to czyli, no.
Zawsze była obserwatorem, a teraz już jest... Yy...
Czyli jest w twojej drużynie.
Tak, to... Nie, nie w mojej.
A nie w twojej, w przeciwnej drużynie?
Nie w mojej. Tak, trzeba ten, uczyć młodzież, nie?
Tak jest, a powiedz mi, w jakiej drużynie grasz?
Gram w drużynie M K S Żywiec.
Dobra, czyli grasz w N K S Junior, jest ok. Także pozdrawiamy gorąco, no i życzymy sukcesów i przy kolejnej też edycji, nie ukrywajmy.
Yy, życzmy sobie tylko tego, żeby mo- żebyśmy się mogli w tym gronie spotykać co roku.
Tak jest, tego wam życzymy, sobie życzymy i zapraszamy was kolejni, kochani, do kolejnej edycji. No i w sumie tu trzeba przyjechać jeszcze.
Wpadajcie, kibicujcie, próbujcie pysznych smaków domowych. Zapraszamy.
Zapraszamy gorąco, cześć.